No dobrze, ale próbujecie gdzieś z pana inicjatywy w takiej przestrzeni publicznej pojawiło się, pojawiła się propozycja skierowana do Matiego Borka. Może zróbmy coś razem, coś... Nie wiem, jakby szukał pan e, takiego impulsu, żeby, żeby dać impuls dyscyplinie, żeby się o tym znowu zaczęło mówić, żeby to było atrakcyjne.
To jest bardzo skomplikowane. Ja cały czas szukam. Dokładnie tak. Ja myślę, że my, Polacy, w ogóle mamy cechy nieprawdopodobne, że nawet czasami w jakimś obszarze jesteśmy nie bardzo bogaci w emocje, w pieniądze, w możliwości, a i tak się między sobą kłócimy, zamiast próbować coś robić razem. Nie wiem, z czego to wynika. W boksie akurat mamy sytuację rzeczywiście taką, że jest to zaskakujące, że jest kilku bokserów na krzyż, a jeszcze promotorzy między sobą najczęściej nie chcą współpracować. Kwestia oczywiście mega rozdmuchanego ego, kwestia obawy przed porażką, no ale przecież w sporcie porażka jest jednak wpisana w istotę sportu, tak? Raz wygrywa mój zawodnik, raz wygrywa twój zawodnik, raz wygrywa A, raz wygrywa B. No co jakiś czas rozsądnie trzeba zaryzykować. Ta propozycja, którą złożyłem, to była taka propozycja, że nikt nie mógł nic stracić, a może byłby to fajny impuls właśnie dla kibiców.
Mhm.
Zresztą to, to nie był mój wymysł, to były, są dwie formuły turnieju, które w wielu krajach świata się odbywały. Po prostu zastanawiałem się, to zresztą podsunął to internauta, ja to podchwyciłem, to, to pomysł był internauty, yy, yy, żeby spróbować to po prostu zrobić.
Mhm.
Wybrałem troszkę inną formułę tego turnieju, wydawało mi się bardziej realną do zrobienia w Polsce. No, muszę niestety, każdy działa osobno i to już pewnie tak zostanie. No.
Ale była informacja zwrotna, co powiedział Mati? Nie, nie ma.
No, wykonałem telefon, wykonałem, wykonałem...
Nie będziemy dzielili tych kilku, pięciu czy dziesięciu milionów na, na trzech, na dwa.
Oho, ho, to może by tak...
<laughs> Ale to ona sama powiedziała, że jest pan świetnym biznesmenem, więc ja idę po śladach koleżanki.
To, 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 to może, gdyby takie pieniądze gdziekolwiek na horyzoncie były, to pewnie by nie było odmowy. Natomiast, natomiast no, od razu wykonałem telefon i odpowiedź była najpierw chyba oddzwonię, potem, że, że nie, nie, nie widzi tego i tyle. No i temat niestety umarł. Trochę jestem rozżalony, bo już któryś raz próbuję i to jako ten większy promotor. Przepraszam, tu nie chodzi o ważenie się, ale no wystarczy spojrzeć na rankingi światowe. Praktycznie chyba tylko nasi zawodnicy, może jeden spoza naszych zawodników jest w jakimkolwiek rankingu światowym, naszych pewnie jest z ośmiu czy dziesięciu. Po prostu naprawdę myślę, że powinniśmy szukać współpracy, porozumienia. Raz się konkuruje, raz się współpracuje, tak, no w każdym biznesie to. No ale ego, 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 ego.
Szukamy tych impulsów dla